Cześć, z tej strony Emilia Ziółkowska. Chciałabym serdecznie powitać wszystkich tych, którzy zdecydowali się odwiedzić mój kanał Synonimy Zbrodni. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się przejmującej sprawie Oakley Carlson. Oakley urodziła się w 2016 roku w stanie Waszyngton jako córka mężczyzny imieniem Andrew Carlson i kobiety imieniem Jordan Bowers. Rodzice Oakley w swoim życiu napotkali wiele trudności i mieli różnego rodzaju problemy. Jordan miała rozległą kartotekę kryminalną, w tym zarzuty związane z kradzieżami i przestępstwami narkotykowymi. Andrew z kolei był byłym funkcjonariuszem policji w Aberdeen, który w 2017 roku został zwolniony ze służby za fałszowanie informacji. Kiedy Oakley przyszła na świat, jej rodzice już wtedy zmagali się z opieką nad dwójką starszych dzieci. Było to rodzeństwo Oakley. Nie minęło dużo czasu, zanim Oakley została odebrana rodzicom i umieszczona w rodzinie zastępczej. Miała wtedy zaledwie kilka miesięcy. Jordan nie radziła sobie z trójką dzieci i były one coraz bardziej zaniedbywane. Do akcji wkroczył sąd rodzinny i koniec końców Oakley została zabrana z domu. Jednakże życie Oakley zdawało się zmieniać na lepsze, ponieważ trafiła do kochającej pary, do Jamie i Erika Hiles. Z relacji wynika, że dziewczynka rozwijała się świetnie w ich domu i nie napotkała żadnych problemów związanych ze zmianą środowiska. Jamie wspomina ją jako kochaną i bystrą dziewczynkę, która uwielbiała książki. Gdy Oakley skończyła 2 lata i potrafiła już zakomunikować, czego potrzebuje, to praktycznie każdego wieczoru prosiła swoich zastępczych rodziców, aby czytali jej na dobranoc jakieś bajki. Para bardzo ceniła te krótkie chwile bliskości i niestety miały im one zostać niedługo zabrane. Okres stabilizacji i spokoju nie trwał długo, ponieważ już w listopadzie 2019 roku Oakley tuż przed trzecimi urodzinami została odebrana rodzinie zastępczej i została zwrócona biologicznym rodzicom na mocy nakazu sądu. Chyba nie trzeba dodawać, że Jamie i Eric byli zdruzgotani. Bali się o bezpieczeństwo Oakley i to nie bez powodu. Byli przekonani, że Jordan i Andrew nie są przystosowani do opieki nad dziećmi. Biologiczni rodzice Oakley byli nie tyle niebezpieczni, co po prostu nieodpowiedzialni. I to chyba też oczywiste, że Jamie i Eric nie zgadzali się z decyzją sądu. Jeśli chodzi o rodzinę Carlson, to po odzyskaniu opieki nad Oakley, Jordan i Andrew przenieśli się z rodziną na odległą posiadłość w Oakville w stanie Waszyngton. Był to dosłownie dom na końcu ślepej uliczki, otoczony 300 akrami ziemi. Rodzina, która wtedy jeszcze liczyła 5 członków, a ta liczba niedługo miała wzrosnąć do 6, była dobrze znana w sąsiedztwie, ale niewiele osób miało coś dobrego do powiedzenia na ich temat. Mało tego, plotki krążące po okolicy mówiły o narkotykach i tragicznych warunkach panujących w domu. Wszyscy wiedzieli, że nie dzieje się tam dobrze. Po tym jak Oakley wróciła do Andrew i Jordan pod koniec 2019 roku, jej była matka zastępcza, Jamie Hiles, wielokrotnie podnosiła alarm. Jamie, która przez 3 lata opiekowała się Oakley i darzyła ją szczerą miłością, skontaktowała się z Departamentem do Spraw Dzieci i Rodziny co najmniej 3 razy, prosząc o przeprowadzenie kontroli. Kobieta nie mogła pozbyć się przeczucia, że coś jest nie tak, że małej dziewczynce dzieje się krzywda. Po latach budowania więzi z Oakley nie było jej łatwo po prostu zapomnieć o tym dziecku. Zwłaszcza, że wiedziała o występkach biologicznych rodziców dziewczynki. Wiemy, że Jamie skontaktowała się z departamentem. Wiadomo też, że nie zrobiono nic konkretnego w sprawie zapewnienia Oakley bezpieczeństwa. Co tak naprawdę stało się z 3 kontrolami, które miały zostać przeprowadzone? Departament odmówił komentarza, powołując się na przepisy dotyczące prywatności, tym samym pozostawiając kluczowe pytania bez odpowiedzi. Czy pracownicy z opieki odwiedzili Oakley? Czy widzieli, w jakich warunkach dziewczynka mieszka? A jeśli tak, to dlaczego nic z tym nie zrobiono? Choć przepisy dotyczące prywatności są ważne dla ochrony dzieci, to takie przypadki jak sprawa Oakley uwydatniają potrzebę transparentności i brania przez pracowników odpowiedzialności. Urzędnicy powinni brać odpowiedzialność za swoje czyny, również wtedy, kiedy nic nie zostaje zrobione. Trzeba mieć świadomość, że w systemie gubi się wiele dzieci. Wracając do sprawy, w listopadzie 2021 roku w domu rodziny Carlson w Oakville wybuchł pożar. Według Andrew pożar miał zostać wywołany przez samą Oakley, która rzekomo bawiła się zapalniczką na kanapie. Mężczyzna twierdził, że sam ugasił płomienie i zdecydował się nie wzywać straży pożarnej. Nie sporządzono żadnego oficjalnego raportu i też nikt, żaden śledczy nie przybył na miejsce, by ocenić sytuację. W tym samym czasie starsza siostra Oakley, mająca wówczas 6 lat, uczęszczała do lokalnej podstawówki. Tam też zaprzyjaźniła się z córką Jessica Swift, dyrektorki szkoły. Jessica zauważyła niepokojące zachowanie dziewczynki i postanowiła zapytać ją wprost o sytuację panującą w domu. Była też ciekawa, jak miewa się jej rodzeństwo. Pojawił się temat Oakley, który wydawał się powodować spory dyskomfort dziecka. W końcu dyrektorka szkoły spytała, czy coś niedobrego przydarzyło się Oakley. Odpowiedź sześciolatki mroziła krew w żyłach. Na początku dziewczynka zamilkła, widocznie zdenerwowana, i powiedziała, że nie wolno jej mówić o Oakley. Gdy Jessica naciskała dalej, usłyszała coś naprawdę niepokojącego. Sześciolatka powiedziała, że Oakley już nie ma. Następnie dziewczynka dodała, że Oakley uciekła do lasu i została zjedzona przez wilki. Siostra Oakley rozpłakała się i nie była w stanie już wydusić nawet jednego słowa. Jessica oczywiście była przerażona i natychmiast zgłosiła to zdarzenie odpowiednim władzom. W końcu, w grudniu 2021 roku, prawie 2 lata po tym, jak Oakley wróciła do swoich biologicznych rodziców, władze postanowiły przeprowadzić kontrolę w domu rodziny Carlson. Ta wizyta była potrzebna już od bardzo dawna. Oakley nie była widziana już wtedy od kilku miesięcy i sąsiedzi, zarówno jak Jessica, byli poważnie zaniepokojeni. To właśnie telefon, który wykonała dyrektorka szkoły, zmotywował służby do działania. W grudniu 2021 roku rodzina Carlson zamieszkiwała w motelu, między innymi przez pożar, który wybuchł w listopadzie. Gdy funkcjonariusze przybyli na miejsce, drzwi otworzyła Jordan, trzymając na rękach swoje czwarte już z kolei dwuletnie dziecko. Gdy funkcjonariusze spytali ją o Oakley, jej odpowiedzi były najpierw wymijające, a później po prostu sprzeczne. Najpierw Jordan twierdziła, że Oakley jest ze swoją matką. Kiedy policjanci zwrócili jej uwagę, że to ona jest mamą Oakley, kobieta stwierdziła, że chodziło jej o jej mamę, czyli o babcię Oakley. Zaraz też jednak powiedziała, że miała na myśli rodziców Andrew. Mężczyzna początkowo milczał, ale w końcu potwierdził tę wersję wydarzeń. Zaznaczył jednak, że nie ma żadnego kontaktu ze swoimi rodzicami, nie zna ich adresu ani nie ma ich numeru telefonu. Muszę przyznać, że to bardzo ciekawa historyjka, którą wymyślił Andrew. Jeśli jednak liczył, że cała sprawa się na tym zakończy, to gorzko się mylił, ponieważ władze skontaktowały się z jego rodzicami. Ci natomiast byli w kompletnym szoku. Powiedzieli, że nie widzieli Oakley od grudnia 2020 roku. To szokujące odkrycie potwierdziło najgorsze obawy, Oakley zaginęła. Kiedy funkcjonariusze powiedzieli Andrew i Jordan, że dziadkowie nie widzieli Oakley od ponad roku, Andrew nagle zdecydował się zgłosić jej zaginięcie. Chciałoby się powiedzieć, rychło w czas. Działania Andrew i Jordan oczywiście wzbudziły ogromne podejrzenia. Ich sprzeczne historie i wymijające odpowiedzi sprawiły, że władze zaczęły się poważnie martwić o bezpieczeństwo ich pozostałych dzieci, już nie tylko o Oakley. Następnego dnia zarówno Andrew, jak i Jordan zostali aresztowani, ale nie za zniknięcie Oakley, ponieważ śledczy wciąż nie mieli dowodów na to, że zostało popełnione przestępstwo, ale za porzucenie i zaniedbanie swoich pozostałych dzieci. Konkretnie oskarżono ich o niepodawanie przez ponad rok niezbędnych leków starszej siostrze Oakley. Mogło to mieć poważne, potencjalnie nawet śmiertelne konsekwencje. Choć stan zdrowia sześciolatki nie został ujawniony publicznie, to wiadomo, że dziewczynka bez otrzymywania tych leków mogła nawet umrzeć. Przejdźmy teraz do kluczowych odkryć poczynionych w domu rodziny Carlson. Po pierwsze, śledczych przeraził kompletny brak rzeczy osobistych Oakley w domu swojej rodziny. Śledczy odkryli, że w domu znajdowały się rzeczy osobiste wszystkich innych dzieci, takie jak ubrania, zabawki, książki, laurki, tego typu podobne rzeczy. Natomiast w domu nie znajdowało się nic, co należało do Oakley. Wyglądało to tak, jakby kompletnie wymazano ją z życia tej rodziny. Po drugie, wróćmy na chwilę do pożaru, który wybuchł w listopadzie 2021 roku w domu rodziny Carlson. Wbrew twierdzeniom Andrew, pożar nie wybuchł na kanapie w salonie. Śledczy ustalili, że źródłem tego pożaru była prawdopodobnie mikrofalówka w kuchni. To odkrycie nadało wiarygodności lokalnym plotkom dotyczącym tego, że Andrew i Jordan mogli być zaangażowani w nielegalną działalność narkotykową i że prawdopodobnie sami zażywali narkotyki. Chodziło konkretnie o produkcję metamfetaminy. Najbardziej niepokojącym odkryciem w całym domu było znalezienie wielu śladów krwi, w tym odcisku dłoni na jednej ze ścian. Śledczy pobrali próbki do analizy DNA, jednak do tej pory wyniki nie zostały ujawnione publicznie. W 2021 roku siostra Oakley powiedziała ponoć detektywom, że moja mama, Jordan, kazała mi nie mówić o Oakley i że Oakley poszła do lasu, gdzie została zjedzona przez wilki. Była to ta sama historia, którą dziewczynka wcześniej podzieliła się z dyrektorką szkoły, Jessica Swift. Co stało się z Oakley Carlson? Gdzie dziewczynka przebywała między grudniem 2020 a 2021 roku. Jak to możliwe, że zniknęła bez śladu? Śledczy z trudem próbują zrekonstruować ostatnie tygodnie przed zaginięciem Oakley. Jej rodzeństwo podobno przekazało śledczym pewne informacje, ale są one na razie niejawne. Byli rodzice zastępczy Oakley, Jamie i Eric, nieustannie walczą o sprawiedliwość dla Oakley. Przede wszystkim nagłaśniają jej historię w mediach. Wspominają ją jako dziewczynkę, która uwielbiała książki, często się śmiała i wnosiła radość do ich życia. Znalezienie śladów krwi w domu i brak rzeczy osobistych Oakley rodzą przerażającą możliwość, że coś strasznego spotkało dziewczynkę na długo przed tym, jak władze zostały zaalarmowane przez Jessicę. Tymczasem powiązania między pożarem, zaniechaniem podawania leków i małomiasteczkowymi plotkami o działalności narkotykowej dodają kolejne warstwy złożoności do tej już i tak zagmatwanej sprawy. Zeznania dzieci malują ponury obraz życia Oakley w domu. Sześcioletnia siostra powiedziała śledczym, że Oakley była często zamykana w szafie na długie godziny i często odmawiano jej jedzenia oraz wody. Śledczy twierdzą, że od 2013 roku Departament do Spraw Dzieci, Młodzieży i Rodzin otrzymał aż 11 zgłoszeń dotyczących rodziny Carlson, z czego 8 zostało zakwalifikowanych do dalszego postępowania w sprawie przemocy domowej, fizycznego znęcania się, narkotyków oraz zaniedbań medycznych. Dom rodziny Carlson, położony na 300 akrach odległego terenu, stał się centrum zakrojonych na szeroką skalę poszukiwań. Przez 7 dni teren przeczesywali ratownicy z psami tropiącymi, zespoły poszukiwawcze i helikoptery. Pomimo intensywnych poszukiwań Oakley nie odnaleziono. Władze nie ujawniły, czy udało im się zabezpieczyć jakiekolwiek dowody podczas przeszukiwania posiadłości, ale fakt, że rzeczy Oakley, ubrania, zabawki, książki były wyraźnie nieobecne w domu, jest niezwykle niepokojący. Wspominany wcześniej przeze mnie pożar w domu rodziny Carlson pozostaje jednym z najbardziej zastanawiających elementów tej układanki. Andrew Carlson stwierdził, że Oakley, bawiąc się zapalniczką na kanapie, wznieciła pożar. Śledczy potwierdzili, że było to kłamstwo. Wiemy już, że pożar nie rozpoczął się na kanapie w salonie, tylko w kuchni, najprawdopodobniej w mikrofalówce. Wspomniałam też o metamfetaminie i o tym, że może Andrew i Jordan produkowali narkotyki. Być może nielegalna działalność była przyczyną pożaru, tylko dlaczego Andrew zdecydował się zrzucić winę na dziecko? Na dziecko, które później tajemniczo zaginęło. Dlaczego tak bardzo zależało mu na tym, aby wspomnieć o Oakley i niejako powiedzieć, że w listopadzie 2021 roku była jeszcze w domu? Po aresztowaniu Andrew i Jordan pozostała trójka ich dzieci została im odebrana, zarówno dziewięciolatek, sześciolatka, jak i dwulatka. Co naprawdę Przerażające to to, że w ich organizmach wykryto obecność metamfetaminy. To doprowadziło do postawienia kolejnych zarzutów tej dwójce. Jeśli chodzi o wyroki, to Jordan Bowers została skazana na 20 miesięcy więzienia po przyznaniu się do winy. Jej bogata kartoteka kryminalna wpłynęła na dłuższy wyrok. Niedługo po zwolnieniu w styczniu 2023 roku została aresztowana ponownie za kradzież tożsamości w innej sprawie. Tym razem otrzymała wyrok 43 miesięcy więzienia. Andrew Carlson został skazany na 12 miesięcy więzienia, przy czym jego stosunkowo czysta przeszłość załagodziła wyrok. Niestety do tej pory nie postawiono żadnych zarzutów związanych z zaginięciem Oakley. Przejdźmy teraz do teorii, które pojawiły się na temat zaginięcia dziewczynki. Jedna z najbardziej przerażających teorii głosi, że Oakley mogła zostać sprzedana. Spekulacje te wynikają z faktu, że wszystkie jej rzeczy, i to dosłownie wszystkie, zniknęły z domu. Ubrania, zabawki i jakiekolwiek inne przedmioty świadczące o istnieniu tego dziecka. Wszystkie po prostu zniknęły. Według jednego ze źródeł Oakley mogła zostać spakowana i gdzieś wysłana. Ta teoria jest w sumie jedną z tych bardziej optymistycznych, ponieważ zakłada, że Oakley wciąż żyje i jest gdzieś z kimś. To niewielkie światełko nadziei motywuje osoby, które się o nią troszczyły, a zwłaszcza motywuje jej byłych rodziców zastępczych, Jamie i Eric, którzy przez 3 lata opiekowali się Oakley, mając nadzieję na jej adopcję. Teraz zostali ze złamanymi sercami i pustką. W emocjonalnym wywiadzie Jamie podzieliła się swoimi przemyśleniami. Na tym etapie naprawdę chcę po prostu odpowiedzi. Trudno zasnąć, myśląc, gdzie ona jest, co się z nią stało. Gdybym mogła uzyskać jakieś wyjaśnienia lub wskazówki, co się dzieje, byłoby to najlepsze dla mnie i dla mojego męża. Ale przede wszystkim chcę sprawiedliwości dla Oakley. Jamie wyraziła również frustrację wobec systemu, który zawiódł Oakley, podkreślając potrzebę reform w Departamencie do Spraw Dzieci, Młodzieży i Rodzin. Pomimo bólu, Jamie i Eric nadal współpracują z organami ścigania, pozostając w stałym kontakcie z detektywami. Jamie jest wdzięczna za ich spore zaangażowanie. Mam pełne zaufanie do organów ścigania. Wiem, że robią wszystko, co w ich mocy, aby ją odnaleźć. Główny detektyw jest bardzo uprzejmy i jest zawsze gotów z nami porozmawiać, nawet jeśli nie ma nowych informacji. Wiem, że wszyscy ciężko pracują każdego dnia, aby ją odnaleźć. Biuro szeryfa hrabstwa Grays Harbor zaoferowało nagrodę w wysokości 85 tysięcy dolarów za informacje prowadzące do odnalezienia Oakley. Każdy, kto posiada jakiekolwiek informacje na temat tej sprawy, jest proszony o kontakt z biurem szeryfa. Jestem ciekawa, co wy myślicie o tej sprawie. Według mnie Ta historia jest przede wszystkim tragiczna i Oakley Carlson była niejako ofiarą systemu i okrucieństwa swoich własnych rodziców. Od momentu, gdy Oakley została zwrócona swoim biologicznym rodzicom, jej życie zdawało się pogrążać w chaosie, kłamstwach i przemocy. Brak jej rzeczy osobistych w jej własnym domu i obecność narkotyków w organizmach jej rodzeństwa tworzą ponury obraz środowiska, w którym przyszło jej żyć. Podczas gdy władze starają się poskładać to wszystko w jakąś spójną całość, milczenie i wymijające odpowiedzi rodziców Oakley tylko pogłębiają tę tragedię. Wydaje się, że jedynymi ludźmi, którym faktycznie zależało na Oakley, byli jej rodzice zastępczy. Może któryś z rodziców, który podawał Oakley metamfetaminę, przedawkował. A może jednak dziewczynka zdenerwowała któregoś z rodziców, została zamknięta w pokoju na nieco zbyt długo bez wody i jedzenia i po prostu zmarła. Faktem jest, że historia Oakley jest tragiczna. Jeszcze tragiczniejszy jest fakt, że ta historia nie jest odosobniona. Takie dramaty wciąż mają miejsce w XXI wieku. To tyle na dziś. Trzymajcie się ciepło i przede wszystkim bezpiecznie. Mam nadzieję widzieć się z Wami w kolejnym odcinku Synonimów Zbrodni.